Wojewoda kłamie. Dwa termosy ziemnej trzeci.
Hej! Z tej strony Franiu. Yy, dzisiaj jestem z Mikołajem, ale nie ma Mikołaja. Gdzie ty jesteś?
Nie ma Mikołaja, bo bierze od kur jaja.
A skąd ty wiedziałeś, że jest, jest w maj, że zbudowałem w Minecrafcie e, szklaną podwodną ten, no kolejkę? Ty masz inną zbudowę.
Wiedziałem.
To, to czemu ty powiedziałeś, że szklany ten?
Bo oglądałem taki film podróżników i byli gdzieś tam w Chinach chyba na podróży i tam był taki most ze szkłem, ze szkłem jako podłoga.
Ja! To ja się dałem nabrać.
Mhm.
Mogłem tego nie budować. O. A gdzie ty jesteś teraz?
No, na karuzeli.
No pokaż.
Kupuję żelki w Dino.
No pokaż.
Drapie się.
Dopiero podłączasz się.
Kupuję chomika w sklepie zoologicznym.
Podłączasz się?
Kupuję chomika od Dominika. Nie można połączyć się ze światem.
Jak to?
Może muszę aktualizację zrobić, bo już nie grałem w Minecrafta przez miesiąc. Chyba za tydzień.
Ale Igor za to grał. Wczoraj.
Może dzisiaj zrobię aktualizację.
Nie no. Ja mam wszystko dobrze. Ty musisz chyba aktualizować.
Mas, Among Us.
Musisz aktualizować czy nie?
Nie, nie mam takiego czegoś.
A to może teraz spróbuj. Co się dzieje? Coś się zepsuło? O, jesteś! Chodź tutaj! Jestem na górze. Otwórz sobie drzwi i przejdź przez drzwi. Chodź tu! Chodź, pokażę ci, gdzie jest twój most. Przejdź. Chodź ze mną. Przejedziemy się tym, tylko że tutaj ostatnio mi trochę podsadził Igor, mój most y, inny, co kiedyś, bo chciał sobie podsadzić coś. Y, Zrobię ci drugi wagonik i wsiąść do wagonika. Nie! Odjechał. Dobra, i jedziemy. Jedziesz? Jedziesz?
Ej, coś mi się... Oj. Jedziesz?
Nie.
To czemu?
Nie.
Czemu nie jedziesz?
Nie ma wagonika.
Co?
Nie ma wagonika.
Nie słyszę.
Nie ma wagonika.
Przecież ci dałem wagonik.
Nie kolejka jest. Przeciwko
Yy, a ty masz tutaj już widać tą drugą twoją. Yy, więc my tam jedziemy do twojej. Ty wysiadaj szybciej! Ej, jak nie będziesz coś widzieć, to się napij mikstury niebieskiej. I ty tutaj masz. Możesz tu powiększać. Nie musisz mieć takich samych bloków, tylko powiększaj sobie tą wielką kolejkę. Ja jadę do swojej podwodnej. A ty tam powiększaj. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ty powiększaj tą kolejkę, tą białą. Idź tam na drugi koniec. Możesz się tam przejechać, ale lepiej nie, bo on coś tam, Igor ten, on nie potrafi kłaść torów trochę. Więc nie radzę. Ale możesz. Ale nie radzę, bo on coś nie potrafi kłaść torów. A ja się przejadę do mojej.
No jest to zrobione jak wyspy
No tak, ale weź dalej rób. W przestrzeń, może gdzieś będzie jakaś wyspa, to tam skończysz gdzieś daleka. Ja jadę do swojej podwodnej. Ja bym robił.
Tutaj jakiś malutki człowieczek na polach jest.
A tu zombie. Mały. Pewnie. Tu mamy! Nagrywamy film! No to niestety na razie nie.
Na razie nie wyślesz, bo my sobie robimy film. Yy, a więc widzowie, yy, yy, teraz yy, przechodzimy...
Idź stąd, my nagrywamy.
No daj, ja tylko wyślę.
Yy, no cicho, nagrywamy!
Idź teraz. Nie dokuczaj nam.
Dobra, yy, przechodzimy... Aj, przepraszam. A! Co ja robię? O, dobra. Idziemy na dół. Robimy dalej. A, muszę najpierw tory wziąć. Nie! Ym. Co ja robię w ogóle? Co ja biorę? Ja tu nie przechodzę, ja chcę tu. Ech. Biorę te tory. Czy coś jeszcze potrzebuję? Nie. Dobra, wszystko mam. Szkło mam? Szkło mam. Ale prestiżowo mam tą kolejkę. Na końcu filmiku zobaczycie ją. Jak będziemy jechać. Mam ją prestiżową, co nie? Co nie?
Co takiego?
No moją kolejkę, ona jest prestiżowa, co nie?
No, bo zobacz, jak ona spała.
Co?
Jest pan w samochodzie, wredota jeden. Ona powinna spać w samochodzie, bo nie chce pracować ani się uczyć.
To co, pewnie e, powiesz teraz, że to robiłaś, e, żeby jej pokazać, że musi tam. Przepraszam widzowie, y, my tu coś gadamy. Nie słuchajcie nas. My jakieś tu głupoty mówimy, ale to nic. My musimy tak sobie pogadać trochę. E, przepraszam, czy mnie, co mnie uderzyło? Przepraszam. Może ten pingwin jeden. Ja cię zaraz uderzę moim żelaznym mieczem. A nie. Co mnie? Ja cię nie mogę trzymać. O, widzisz, dostałeś. Ups, przepraszam. Nie chciałem tego robić. Widzowie, nie bierzcie przykładu ze mnie. Tylko, proszę.
Ona powinna spać w samochodzie, bo ona się nie chce uczyć ani pracować. Kupiła na studia, to jej się nie chciało studiować. To się studiowała chyba nie wiem, się bo powiedziałem, jak byłem bardzo
Hmm. Co ja miałem wziąć? Gąbkę.
Jak to mamy zamiast obojczyku, to to na razie żartuję.
SpongeBoba. Nie, to trochę trudniejsze zadanie. Bo ja robię pod wodą prestiżowe. Ty robisz nobowe. No takie pomiędzy to a noob. Bo noob to by zrobił na ziemi. To takie trochę bloki nobowskie używasz. Do tego niestety. To takie... Nie wiem, jakich ty używasz w ogóle bloków. Jedziesz tą kolejką. Tylko używaj bloków napędowych, o ile wiesz, jak one działają. Co? Wiesz, jak one działają? Nie wiesz? Naprawdę?
Nie powiedziałem, że nie wiem.
Co?
Nie powiedziałem, że nie wiem, na razie się nie.
Ale powiedz.
Tajemnica Poliszynela.
Co?
Tajemnica Poliszynela.
Jak coś, to ci mogę powiedzieć. Bo ty musisz zasilać jakoś tą kolejkę swoją.
No cukierek.
Eee. O, widzowie! Chciałbym powiedzieć, że yy, zapraszam no przez...
Raz na moje urodziny.
Tak, zapraszam was na urodziny w następnym tygodniu,
Ale ktoś to usłyszy z swojej klasy i przyjedzie.
ale tylko przez, z, tylko zapraszam przez, yy, przez telefon! Ale ciebie, zombiaku wodny, nie zapraszam!
Kogo zapraszamy, zapraszamy.
Widzę.
Przez internet zapraszam widzów, żeby byli przez internet na moich urodzinach.
Już to
Tak? Mam, yy, czternastego będzie filmik, czyli wtedy będą urodziny. Proszę bardzo, zapraszam.
trzynastego będą urodziny.
Y, nie, e, tam wtedy się urodziłem. Ale robimy tego, filmik. I tam wtedy jest tort, więc y, są urodziny takie mm, prezentowe, to są ten. Ups. Czasami widzowie, trochę mi się wyszło z Minecrafta. Ale wracam. O nie. Jestem tu. Tak. Bo nie mogę was tak zaprosić do domu, bo wiecie, co teraz jest.
A jakby przyszło dwa tysiące ludzi?
Więc nie mogę.
A, a co by to jakby przyszło dwa tysiące ludzi?
Bo i tak jakby nie, to przecież was bym nie zaprosił. Bo oczywiście jest za mało miejsca. Ale powiedziałbym, no, kogo jedynego zapraszam. Ale to na razie nie zdradzam. Może w następnym roku, kiedy to już yy, może mrozy, jak będzie zima, to jak wybije tego,
Wieje mrozy, wieje mrozy.
to może tą osobę zaproszę. Powiem, że nie osobę, ale dziewczynkę. Nawet. Ja! Mi się wychodzi z Minecrafta, co ja robię? Widzowie, coś zaraz śmiesznego zrobimy. Mały troll na Mikołajku.
No tu. Nie Dobry to człowiek.
Cicho. Yy, gdzie to jest? Mikstura. Aha, dobra. To, to jest mikstura. Bo ja mam po polsku Minecraft. Ja mam po polsku Minecraft i mogę sobie czytać. O nie! W zbroi by mnie było widać! Ale się prawie dałem. O, ale nie widać. Co ty robisz?
Buduję szkołę.
Ty zbudujesz... Ty budujesz ze szkła?
No.
Muszę to zobaczyć. Bo ten, to, na tym będzie polegał, żeby zobaczyć, co tam chodzi. Ale myślę, że nic ciekawego jak u mojej prestiżowej kolejki.
Twoja kolejka nie jest taka prestiżowa.
Jest, jest, bo ty nie wiesz, co tu jest.
Niekoniecznie.
Drżt. Zaraz tam będę i zobaczę, co tam się dzieje. Moja kolejka jest najbardziej prestiżowa.
Niekoniecznie.
A. Jak mu się nie... Jak mu się nie psują wody? Jak mu się pod wodą nie psują tory?
Nawet nie mówisz. Coraz bliżej święta, coraz bliżej święta. Koronawirus już jest koniec.
Nie wiesz, co się dzieje? Nie wiesz chyba, co się dzieje.
Wiem, prawie w domu.
Ej, a popatrz się na to szkło. Popatrz się na to szkło,
Jakie szkło?
które postawiłem za tobą. Na to szkło.
No, Jesteś.
No patrz jeszcze raz. Latające tory. Hej. <laughs> Niewidzialny jestem. Tory latające. Śmieszne? Latające tory, ja ci mogę wszystko robić. Ty nawet nie wiesz, gdzie ja jestem. Ja cię mogę podejrzeć w każdej chwili. Jak to by się nie psują?
Chyba to normalne.
Ale powiedz jak.
Nie powiem.
Ale chwilę, to nie można nic zrobić. Ups. Oj, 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 oj. A może, a może to, a może to można, tylko że takimi torami. A... No tak. Jaki ze mnie nobek.
Wczoraj mi się tak, wczoraj mi się tak. Ja już Ronkowi kupiłem prezent, Pringlesy. Nie muszę nowego kupować.
No nie musisz. Ła! Oj, za szybko zeskoczył.
Bardzo się cieszę, bo jestem Scrooge'em złotym.
Co? Yy, widzowie, yy, uwaga, za chwilę kończę. Przenosimy się na bez kreatywa. Tylko jeszcze się przejedziemy jego kolejką i naszą. Jeszcze kilka sekund i lecimy. Więc ja tam szybko wszystko zrobię. Dotnie wam Mikołaj, żeby to nie było taki długi filmik, to wam to dotnie. A ja tym czasem będę budował, a ty, Mikołaj, właśnie teraz przycinaj to. Mikołaj, jak ci idzie?
No.
No budowanie. Było mi trochę źle. Tylko nie używaj zasilanych torów, jak nie wiesz, jak one działają, bo jak, jak je postawisz, a nie wiesz, jak one, jak je się zacina, to one będą cię zwalniać, twoje tory. Więc jak nie wiesz, jak je się odpala, to lepiej ich nie stawiaj, bo ci nie zadziała później ten.
Bo to trzeba je zapalić. Dokładnie. Takim specjalnym czymś. Ty musisz...
Cześć widzowie, do widzenia, do widzowie.
Dobra, widzowie, papa! Pa! Nie zobaczycie jednak tego. Papa. Pa. Ej, ale chodź zobaczyć moją kolejkę się przejedź. Muszę przejechać moją kolejką. Tylko poczekaj, postawię tory. Poczekaj, postawię tory.
Gdzie mam się przejechać?
Wracaj na wyspę główną.
No,
Ale muszę jeszcze wrócić się, bo...
muszę jechać do siebie do lekarza, bo muszę się wyspać. Nie, dwa dni zabawy w transie. Już nie na moje siły.
Czekaj, bo ja tu muszę wszystko poprzerabiać. Tylko dodać wszystkie tory. Jak to nie działa? Może to nie... Zrobić przez to. Co ty robisz? Co ty robisz? Widzowie już... A ja nie wyłączyłam filmiku.